Cześć, siemano, witam wszystkich. Jestem znaczy byłem kiedyś Minecraft WoW, teraz nie jestem, teraz jestem Mr. Mrozu.pl. Hop. Gramy na serwerze chyba Lorus Craft. Link podam w opisie. Lupus Kapitan. Przejdziemy się, znaczy tu są Warp Domowa Dolina, Warp Surowcowe, Warp Formatic, nie wiem co to, Warp Koloseum, to jest ten, to jest fajne, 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 tutaj też jest. Warp Kosmos. Uuu, Warp Kosmos jeszcze tu nie byłem, sprawdzimy. Sprawdzimy, sprawdzimy. Dobra, uwaga. Niszczenie farm Perba. Mamy takie itemy. Zbierałem, byłem wcześniej na serwerze. Dobra, idziemy. A, to będzie seria z tego serwera. W następnych odcinkach będzie może zaproszę jakichś gości, moich kolegów. Na przykład Oszaka 85, mój kolega. Dobra, musimy zobaczyć, bo to są chyba latające farmy. Wow. Nie wiem, jak oni to znaleźli. Dziwne. Dobra. Sprzedano plazm. Tu można kupić farmy kosmiczne. Spoko. Idziemy na spawn. Nie możemy się ruszać. Dobra. Jesteśmy. To jest taki statek. Tutaj jest most na ten. To będzie taki opis tego serwera. Zrobię tak. Tutaj są serwer admin, head admin, head admin, head admin, head admin. I to chyba będą sami head adminowie. Emerytowany. Ja. Creeper. Takie, takie, takie. A to są head admini? Craft master. Dobra, tu są admin normalny, tutaj craft master, master emerytowany, region master. No to są różni. Nie będę wam wszystkich czytał. Nie ma sensu. Sami sobie przeczytacie. Dobra. Żeby się tepnąć, na przykład, to trzeba wejść do takiego balonu. Ja już... Co jest? Raz. Leciałem... A, nie można tutaj wejść, szkoda. <clears throat> Ja już raz <clears throat> leciałem takim balonem. <clears throat> Tamtym leciałem, tym tutaj. Na wprost ode mnie.
Tutaj nie leciałem. I zaraz wam coś pokażę. Jak wejdziemy, to pisać. Piszę, witam this balloon dramatic will i tam 6 minut, czyli to są sekundy. <clears throat> Znaczy nie wiem, to jest jakiś czas minecraftowy, ale to bardzo krótko, jak sekundy, tylko jedna minuta to jest chyba 2 sekundy. Nie wiem. Dobra, pójdziemy teraz tutaj pójdziemy. Wow, zrzuca lapis lazuli. A. Dobra. Pójdziemy w prawo. Nie pójdziemy już tutaj. Się nie da wejść, ale chciałbym tamtym balonem się przylecieć. Nie będę oczywiście opisywał całego serwera, bo tu jest mnóstwo miejsc. Mnóstwo budowli. Uuu. Szkło i mieczyk. Czad. Dobrze. Tutaj mamy most, rzeczka taka idzie. Czekaj, co tu pisze? Urząd pracy. Chyba pracę można dostać. Nie wiem. To są bardzo wielkie i dużo budowli. Lotto. Śmieszne. To jest chyba jak, kurde, zapomniałem, jak się to miasto nazywa, to takie na wodzie. To chyba to jest jedno z tych. O, niemiecki statek. Przewozi ładunki. Czad. To jest. Tutaj ładunki. Kładzą na ten statek craftingi, TNT. Różne rzeczy. Wow. Admini tego serwera musieli się namęczyć, żeby takie coś zbudować. Nie tylko admini w Wypowie też mogli budować. Magazyn jakiś. Nie będziemy się tu bardziej wgłębiać w to. Tylko żeby pokazać. Dobra. O kurczę, nie mamy jedzenia. Kurczę, będziemy musieli tak chodzić. Jak mnie zacznie bić, to z głodu. Guzik, guzik. On nic nie robi, szkoda. Co to o czym mówić? No, no o czym mówić, no. O, tego jeszcze nie widziałem. Ciekawe, co to jest? Wow. Wow. Koń? Koń. Widać kopytka. Dobra. Wieża. Dużo mostów tu jest. To jest chyba kościół. Nie jestem pewien, zaraz sprawdzimy. Dobra, idziemy. Tu jest, wow, jakaś katedra, coś takiego. Coś w tym stylu. Mega. Wow. Ja bym takiego czegoś nie umiem chyba zbudować.
Shot. O, wschód słońca. A to pięknie wygląda z tego miejsca. A, i deszcz, oczywiście. Szkoda. To jest chyba... O, to są dwa konie. Ten taki czarny i taki biały. Dobre i zło. No, dobra. Zrobimy się na spawn. Bo tu już nie ma nic do patrzenia. Dobra. O, właśnie sklep. Czanki mi się nie załadowały i mi się... Wow, patrzcie. O, mega. A to wygląda. Dobra, idziemy dalej. Tutaj. Podam wam nazwy tych miast różnych. I jednym balonem się przelecimy. Zobaczymy, jak to będzie. Wy zobaczycie. Balon do Wolfsburg. Ja już tu byłem. Wolfsburg. Ja tu byłem wczoraj z kolegą. Balon do Mettis. Tu jeszcze nie byłem. A, kurde. 9 minut. Dobra, nie będziemy tracić czasu. Hop. Tutaj. 11! O matko. To tak. Tak. 2! Dobra, teraz następnie. Dobra, jesteśmy. To jest ten do Wolfsburg chyba. To się tak nazywa. Tego ducha to ja tu widzę codziennie. To jest pewnie on tu stoi zawsze. Strumyk. Koło ten młyn, znaczy się. Tam szłem z kolegą. Tutaj musimy w górę. Jeszcze nie byłem. Kurde, znowu mi się pomyliło. Byłem tutaj. Lol. Dobra. Idziemy dalej. Skoczymy sobie do wody. Dobra. Koło młyńskie jest naprawdę ogromne. Dobra, idziemy tutaj. Hop, hop, hop. Hop. Idziemy dalej. No. Są bardzo epickie budowle. Jak możecie zauważyć. To jest średniowiecza. To jest kościół, bo widać na górze krzyż. Dobrze, może tutaj skończymy. W tym odcinku będę robił survival na tym serwerze. Wow. Będę robił survival. I właśnie z kolegami. Nie tylko z tym Olszakiem. Na przykład z Hubertusem 55512. To jest mój bardzo fajny kolega z klasy. Dobra. Fajne miejsce wybrałem. Tutaj o, się schowamy, tak. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie i na razie.